Witajcie kochani, chciałam Wam pokazać siewki funki. I to jest taka historia, że ja jakieś 2 albo 3 lata temu wysiałam jakąś funkię z nasion do takiego większego pojemnika i gdzieś postawiłam, już teraz nie pamiętam, w którym to miejscu było, ale gdzieś w malinach, bo to nie wschodziło, nie wschodziło, ale zostawiłam ten pojemnik. Tam spadało liści na ten pojemnik i w tym roku, jakiś niecały miesiąc temu, patrzę, a tam wykiełkowały funkie. Parę dni temu wzięłam, przesadziłam z tego pojemnika tutaj po 2-3 sztuki, bo to wiadomo jest malutkie, a aż tyle mi nie potrzeba, więc po kilka sztuk wsadziłam do jednego i po 2 albo 3 latach nawet dopiero wykiełkowały. I nie wiem, co to jest za odmiana, z którego ja to wzięłam te nasionka. Dopiero jak urosną, będą większe, to będę widziała, która to funkia. Powiedzcie mi, czy wy wysiewacie z nasion funkie, czy tylko z podziału sobie rozmnażacie? Bo ja tak na próbę zrobiłam. Myślałam, że to szybciej wzejdzie, a to potrzebowało aż tyle czasu.